Dzień dobry Państwu. Dzisiaj na tym kanale, jak zawsze, będziemy walczyć ze wszechogarniającą nas masowością. I tego poranka zastanowimy się, tak jak na poprzednim filmie zastanawialiśmy się, co się dzieje w Szanghaju obecnie, jeśli naprawdę to się dzieje, co nam się podaje. A tak szerzej zastanówmy się, o co chodzi w niektórych hasłach, które nam się wmawia, jak lepiej wypożyczać niż posiadać i takie rzeczy. Po pierwsze, jest to oczywiście komunistyczne gadanie, bo komunizm przede wszystkim atakuje godność człowieka i jego własność. A trzeba się zastanowić, czy jak będziemy pożyczać, a nie posiadać, czy przypadkiem to, co oni mówią, tak jak ich polityka dawania każdemu według potrzeb, a wymagania według zdolności, czy to działało? Oczywiście nie działało, wprowadziło się tylko wielki terror, żeby utrzymywać władzę. Jak się skończyło, wszyscy wiemy. Tak samo będzie i tutaj. Ale przy okazji, zanim ta władza upadła, były wielkie niedobory, głód i bieda. No bo jak można wypożyczać, nie posiadać i wszystko przekazywać i sprawiać, żeby taki system działał, który nawet jak się o nim mówi, już widać, że działał nie będzie. Wystarczy sobie to głośno powtórzyć i przemyśleć, co się usłyszało, żeby widzieć, że nie będzie ten system działał ani trochę. Warto też zwrócić sobie uwagę, jacy ludzie za tym stoją. Po pierwsze wiek, w większości panowie po 80, którzy już w tym wspaniałym świecie, jaki chcą nam stworzyć, jeśli im się uda, żyć już nie będą. Na pewno jego upadku już nie doczekają, jakby im się udało go stworzyć. A po drugie są to zbzikowani akademicy przesiągnięci marksizmem, czyli starzy, jeszcze gorzej, gorzej niż Stalin, bo teoretyzujący komuniści, czyli taki trockizm, taki Wilhelm Reich, czy inni wielkoduchy, jak Marcuse, Adorno, Hakenheim, inne takie lewicowe, można powiedzieć, przeideologizowane gamonie. Tutaj mówię to z pełną odpowiedzialnością. Zupełny poziom odrealnienia. I na tym właśnie polega kłopot, że w Światowym Forum, w wielu rządach, też i w wielu organizacjach wpływowych, a także wielu ludzi biznesu jest ludźmi odrealnionymi, wykształconymi na neomarksistowskich kierunkach humanistycznych zwłaszcza, które są totalnie odrealnione od rzeczywistości, przesiągnięte tylko nie mającą nic wspólnego z naszym współczesnym światem ideologią. Jeszcze są to ludzie o skłonnościach psychopatycznych, pożądających ogromnej władzy, a obecnie dostali trochę technologii, która ułatwia śledzenie człowieka czy kontrolowanie jego ruchów. Więc mamy mieszankę piorunująco-wybuchową, stąd właśnie takie pomysły, żeby regulować posiadanie, regulować poruszanie, w ogóle wszystko. Chodzi też o to, że Zachód, jego elity też odrealnione, wymyśliły sobie, że odejdą od paliw kopalnych nagle i wezmą się za zieloną energię, jak to mówią. No ta niby środowiskowo przyjazna energia, no nie jest taka środowiskowo przyjazna, bo chociażby fotowoltaika, jak teraz widać, wcale nie jest taka wydajna. Depozycja zużytych ogniw fotowoltaicznych, tak samo jak i baterii do samochodów elektronicznych, podobny jest problem z bateriami do telefonów komórkowych, jest procesem bardzo wymagającym. Z takich baterii mamy bardzo dużo zanieczyszczeń, jak metale ciężkie, plastiki i nie tylko. W związku z tym o środowisko tu nie chodzi, chodzi o przereformowanie społeczeństwa i gospodarki, a tak naprawdę to wszystko, tak jak ostatnie 2 lata z tym słynnym mikropkiem, w wielu krajach ludzi męczono różnymi ciągle zmieniającymi się nakazami nie mającymi żadnego sensu ani powiązania z rzeczywistością. Chodzi o wprowadzenie komunizmu tylnymi drzwiami. Wszystko to, co powiedziałem do tej pory, łączy się. Ludzie wykształceni na odrealnionych, przeważnie humanistycznych, neomarksistowskich kierunkach, pochodzący z rodzin, które były zawsze zamożne albo względnie zamożne, nie zaznali trudności życia, odrealnili się totalnie, doszli teraz do władzy, zobaczyli, jaką technologię mają do wykorzystania w sensie podsłuchiwania czy kontrolowania ludzi. Ta mieszanka jest wybuchowa, ludziom tym odbiło i marzy im się stworzenie nowego świata, który wbrew prawom fizyki oczywiście istniał nie będzie, ale zanim upadnie, narobi wiele szkód, jak każda komuna i socjalizm. Wszystkiego dobrego Państwu życzę i przetrwania tego wszystkiego.